Jeżeli zdarzyło Ci się włączyć podlewanie kropelkowe tunelu i zapomnieć zakręcić kurek na całą noc, to ten filmik jest dla Ciebie. Jest takie tanie i proste urządzenie, które steruje dopływem wody do nawodnienia. Jest to sterownik na kran jednosekcyjny. Kosztuje około 130 zł, ale oszczędność jest wymierna, jeśli puścimy nawodnienie na całą noc i leje nam się woda. Zwłaszcza jeżeli zdarzy nam się to kilka razy w ciągu sezonu. U nas, jak widzicie, jest kran wypuszczony do podlewania ogrodowego. Do niego wcześniej był podłączony wąż, tak jak u każdego ogrodnika zazwyczaj. Ten wąż prowadził około 15 metrów do tunelu, gdzie założone było nawodnienie kropelkowe. I wcześniej odkręcało się zawór z wodą i podlewaliśmy tunel. Ale w międzyczasie coś robiliśmy i zapominaliśmy zakręcić zawór wody. Nadmiar wody, oprócz tego, że podwyższał nam rachunki, to jeszcze był niekorzystny dla roślin, zwłaszcza gdy podlewało się całą noc w tunelu. Teraz, jak widzicie, między kranem a wężem jest podłączony sterownik i on później kontroluje nasz zawór wody. Więcej informacji na temat tego sterownika znajdziecie na moim kanale. Zapraszam do oglądania.